Pierwszego maja po godzinie czternastej na skrzyżowaniu dróg Jaźwina-Miowice a Słupice-Stoszów doszło do zderzenia dwóch pojazdów. Według wstępnych ustaleń kierujący samochodem marki Volvo, jadący w kierunku Stoszowa od Słupic, wymusił pierwszeństwo i doprowadził do zderzenia z prawidłowo poruszającym się pojazdem marki Renault jadącym do Jaźwiny. W wyniku zderzenia samochód marki Volvo dachował i do pasażerki zostało wezwane lotnicze pogotowie ratunkowe, które zabrało poszkodowaną do specjalistycznego szpitala we Wrocławiu. Pojazdami poruszało się osiem osób, z czego siedem zostało rannych. Przez około godzinę na czas działań służb ratunkowych skrzyżowanie było całkowicie zablokowane.
W dniu dzisiejszym w godzinach popołudniowych dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o wypadku drogowym na skrzyżowaniu pomiędzy Janczowicami a Jaźwiną. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia potwierdziliśmy wypadek dwóch samochodów osobowych. Łącznie pojazdami podróżowało osiem osób, z czego siedem było rannych i była konieczność udzielenia im pomocy medycznej. Do najciężej rannej osoby, pasażerki Volvo, został zadysponowany śmigłowiec lotniczego pogotowia ratowniczego, który przetransportował ją do szpitala we Wrocławiu. W wypadku ranne zostały również dwoje dzieci, ośmioletni chłopiec i roczne niemowlę. W dalszej części działań pokryliśmy pianą wyciek paliwa i przekazaliśmy osoby poszkodowane ratownikom medycznym. Na miejscu pracowały dwa zastępy P S P Dzierżoniów, zastęp O S P Jaźwina, O S P Roztocznik, O S P Łagiewniki, policja i zespół ratownictwa medycznego. Na czas działań droga całkowicie była zablokowana.